Dobra, moi kochani, jesteśmy u mnie w biurze. Włączamy kalkulator. Gdzie on jest? I zaraz Wam powiem, ile już dom kosztuje po podliczeniu ostatnich wydatków. Już Wam mówię, było pięćdziesiąt pięć tysięcy czterdzieści trzy złote plus indukcja dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem plus zlew dwieście osiemdziesiąt osiem plus pięćset pięć lodówka plus sto sześćdziesiąt parapety plus dwa tysiące dziewięćdziesiąt złotych przydomowa oczyszczalnia razem z transportem, więc dom kosztuje dom kosztuje na dzień dzisiejszy, o, czyli za siódmy, zero siódmy dziesiąty, bo ja zawsze sobie piszę, lubię po prostu wiedzieć, jak ktoś tam mówi, Paweł, ile to kosztuje, Paweł nigdy nie wali ściemy, zawsze jest pewny. Są tak zero siódmy, raczej dzisiaj nic nie kupię. Dobra, dziesiąty, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Yy, już Wam mówię. Ok. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemdziesiąt cztery złote. Szok. Nie spodziewałem się, że aż tyle, ale jednak jest. No jakby nie było, ostatnie wydatki, no to są już czyste, yy, grube pieniądze, no bo to macie indukcję ponad tysiąc. Tutaj macie yy, z oczyszczalnią trzy tysiące złotych same te rzeczy. Bateria, znaczy zlew i lodówka to jest i parapet kolejny tysiąc. No więc ciężko będzie zamknąć się w kwocie sześćdziesięciu dwóch, ale będziemy się starać. Chociaż wątpię, że się uda, ale no niestety kupując droższe rzeczy mógłbym kupić za dwa tysiące siedemset gotowe szambo i by mi przyjechała firma wkopała, więc wiecie jak jest. Ale mówię, no niestety niektóre rzeczy trzeba, yy, trzeba dorzucić, tak? Dobra, czyli mamy pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemdziesiąt cztery złote. Ok. Na dzień dzisiejszy. Ja prowadzę listę. Jest jedna kartka zapisana z cenami, druga kartka tu macie z cenami, kolejna z cenami. Jakby ktoś nie wierzył, kolejna z cenami, ta nawet się podarła. Kolejna z cenami. Więc to niestety na dzień dzisiejszy pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemdziesiąt cztery złote. Szok. Dobra, skończmy na razie rozmowę o pieniądzach, bo nic z tego nie ma. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Yy, teraz co? Ja czekam jeszcze na dwa telefony, bo jedna pani chciała, żeby jej wykonać projekt. No to czekam właśnie, ma zadzwonić, dowiedzieć się muszę jaki. Yy, I teraz co? Yy, za kilka dni zgłoszę budowę kolejnego domu.
W sensie od razu zgłasza-, zgłaszając przydomową oczyszczalnię, zgłoszę sobie budowę kolejnego domu. Dwa w jednym po prostu zrobię. Dlatego... O, teraz Was widzę, bo włączyłem sobie na telefonie. Dobra, dlatego zrobimy tak, mówię, pokażę Wam, ale cały proces zgłaszania zobaczycie oficjalnie, czyli chodzi mi o to, jak się to uzupełnia, jak się robi mapkę, jak się robi dokumenty, oświadczenia i tak dalej. Zobaczycie oficjalnie, jak się uzupełnia, no bo jakby nie było, tam będą praktycznie moje dane. Oczywiście nie zobaczycie wszystkich, no bo raczej no nie bardzo, ale zobaczycie pokrótce, jak to się robi, żebyście nie mieli żadnych wątpliwości, jak to powinno wyglądać prawidłowo, bo ktoś nawet nie zainteresuje się, jak to powinno wyglądać, a później gdzieś tam słyszę, że on tam pisze, że się nie da, bo, bo coś się nie da. No, powiem Wam tak. No, no nie mogę Wam pokazać tych zdjęć, bo obiecałem, dużo osób tu mi wysyła, żeby nie publikować, ale naprawdę w ostatnim czasie idzie masa tych domów. Zdjęcia fundamentów mam jeden za drugim, więc no, no nie mogę, bo obiecałem, tak to bym Wam pokazał. Naprawdę fajne. Ludzie przerabiają te projekty sto razy i robią naprawdę ciekawe pomysły, no ale no niestety no nie mogę. Jednak ja jestem człowiekiem takim, że jak obiecałem komuś, że nie pokażę na forum, no to, to nie pokażę. Zobaczcie to, co Was tu... To jeszcze co Wam chciałem pokazać. Tak, chodźcie tutaj do mnie przed zakończeniem odcinka. Ok. Jesteśmy na stronie Dom dwadzieścia pięć tysięcy, czyli na mojej oficjalnej stronie, gdzie macie na przykład galerię zdjęć. Ok, i macie po kolei, jak ten dom się zmieniał z dnia na dzień, aż do ostatnich. Czyli jak już teraz co widzicie na internecie, co się dzieje. No tutaj jeszcze macie jakieś tynkowanie, jeszcze łazienka nie porobione. Tutaj jeszcze macie styropian w łazience, jakieś takie. O. Muszę poprosić informatyka, żeby w końcu zrobił porządek, bo te zdjęcia powinny być większe, ale coś, coś chyba tam mu się nie udało, więc muszę mu powiedzieć, żeby się za to wziął. Ale mniej więcej widzicie, o co chodzi, tak? O, tu już są lepsze. Parapety, nie parapety, łazieneczka jak wygląda, czyli jak to się zmieniało. O, i tu już są małe. Dlatego muszę go ścignąć o to, żeby w końcu się wziął i to naprawił. I teraz co my mamy? Sklep. Wybierzmy sobie, o, sorki, murowane, bo tutaj macie do wyboru. Murowane szkieletowe z bali, mega pakiety, kompozycje własne i tak dalej. Ja na przykład jestem za tym, żebym sobie teraz zrobił, kurde, jaki mam tutaj wziąć, odbicie lustrzane. To chyba będzie następny projekt.
O, i tutaj macie wizualizację, czyli tak jak możecie mniej więcej sobie to zrobić, ale to jest, mówię, to jest wizualizacja, więc jak tu jest łazienka, to nie musi być łazienka w tym miejscu, tylko po prostu program tak wymyślił, więc tak, tak jest. A wy możecie sobie poprzestawiać po swojemu. I tu macie oryginalne zdjęcia, jak wygląda yy, oficjalnie ten dom, czyli to, co tutaj zobaczycie, te wymiary, czyli na przykład tu jest, widzicie, dwa trzydzieści pięć, to jest oryginalny wymiar, w którym miejscu jest okno, czyli tak jak jest na projekcie, czyli tak jak tutaj macie sześć pięćdziesiąt jeden to jest tutaj do kalenicy i tutaj macie komin. Więc to jest oryginalnie jak wygląda w tym momencie projekt. Tutaj na przykład macie, widzicie, tu jest podbitka czternaście, murłata trzy sześćdziesiąt dziewięć, no i tak dalej. Czyli to jest oryginalny wygląd domu. Yy, tak, to jest oryginalny wygląd domu, który, który jest. I zastanawiam się nad takim. O, mój internet widzę zasuwa dzisiaj strasznie. Nie chce mi przyspieszyć. O, okej. Zaraz teraz wyszło za bardzo. Okej, okej, okej. Dobra, jakoś się tam poradzimy. Łazienka z tej strony. Schody obrotowe, ale ja zrobię normalne. I duże pomieszczenie tutaj. Nie wiem, czego takie wielkie wyszło. Może zaraz zobaczyć. Aha, czekajcie, tu jest lupka. A nawet sam nie wiem, jaka jest orientacja u mnie na stronie. Dobra. Tu jest łazienka, tu jest komin. I tu macie schody obrotowe, ale ja je zrobię normalne. I drzwi tutaj. W sumie będzie wyglądało tak jak mój obecny, tylko będzie miało odbicie lustrzane, łazienka tutaj. Ale czy, no, czy wy zrobicie tu łazienkę, czy sobie na przykład przesuniecie to w tą stronę, w tą stronę powiększycie, pomniejszycie, to jest tylko wasza dobra wola, bo nie musicie mieć tak samo jak u mnie, bo możecie sobie poprzestawiać. Ale o tym porozmawiamy w odcinku, jak będę już tworzył, jak będę tworzył zgłoszenie, no to wtedy zobaczycie, jak to oficjalnie wygląda. Tylko tak wam pokazuję póki co, nad jakim projektem myślę. Właśnie odbicie lustrzane. To jest projekt, nad którym się zastanawiam. O tym, odbicie lustrzane. No i zapraszam was oficjalnie na moją stronę, czyli dom bez pozwolenia, tak, dom bez pozwolenia do trzydziestu pięciu metrów, wymiana doświadczeń. Zobaczcie, ile mamy osób. Półtora tysiąca osób w ciągu, nie wiem, dwóch, trzech tygodni. Masakra. Dlatego zachęcam Was do korzystania z tej strony. Ja się z Wami żegnam, bo już jest późno. Ja jeszcze muszę film złożyć na rano i muszę tutaj porozliczać się, posprawdzać wszystkie rachunki, czy wszystko jest zamknięte i idę spać. Dlatego mówię, jak dostanę jutro mapkę ze starostwa, no to zrobimy jutro oficjalne zgłoszenie domu. Jeżeli będzie ta mapka późno, no to zrobimy pojutrze. Ale zrobimy. Dlatego zobaczcie, jak to wygląda. Ale to w najbliższych odcinkach. Na razie się z Wami żegnam i, i do zobaczenia. A, jeszcze jedno. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć ten dom na żywo, jak wygląda, nie ma najmniejszego problemu. Napiszcie do mnie na stronie Dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l, tam macie kontakt i umówimy się na któryś dzień, możecie przyjechać. A jak wszystko pójdzie dobrze, to za około dwa tygodnie zrobimy kolejne dni otwarte i znowu przyjdzie ponad setka osób i zobaczy sobie ten dom na żywo, jak wygląda, bo ten dom jest dla Was. Możecie przyjechać, obejrzeć, posiedzieć. To nie jest jakiś poradnik typu, że tak to będzie wyglądać, macie tyle hajsu, to za tyle postawicie dom. Tutaj widzicie każdą fakturę, ile to kosztuje. Jeżeli by mi wykonywała to firma, nie byłoby dwa dziewięćdziesiąt czy dwa tysiące dziewięćdziesiąt złotych, a powiedziała mi firma sześć tysięcy tutaj u mnie w okolicy. No to ja jestem cztery tysiące do przodu. Czyste oszczędności. Teraz koparka powiedzmy pięćset złotych i mam oszczędność? Mam. Na razie, cześć. Uciekam.